Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Na wstępie chciałabym Wam tylko powiedzieć, że dzisiaj jest bardzo kijowe światło, mam na maksa odpaloną lampę i mam nadzieję, że jako tako będzie się dało ten filmik obejrzeć, więc jeżeli jestem niesamowicie blada, a tył za mną jest dalej mimo wszystko ciemne, no to niestety mamy dzisiaj paskudną pogodę. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, przychodzę do Was z aktualizacją mojej toaletki, ale to będzie wersja taka według mnie minimalistyczna. Jakiś czas temu robiliśmy razem porządek w mojej toaletce i tak naprawdę pozbyłam się dziewięćdziesiąt pięć procent swoich kosmetyków. Dlaczego to zrobiłam? Już Wam właśnie w tym poprzednim filmiku opowiadałam, że w większości z tych kosmetyków mimo wszystko nie używałam. Zdarzało mi się wielokrotnie kupować kosmetyki tylko i wyłącznie, żeby je pokazać na YouTube, a i tak nie wszystkie pojawiały się w filmach, więc ta kolekcja gdzieś w międzyczasie właśnie w czasie prowadzenia kanału rosła i rosła i stwierdziłam, że trzeba z tym zrobić w końcu porządek. Dużo też do myślenia dało mi zainteresowanie się tematyką zero waste. Jak zaczęłam właśnie zgłębiać temat ekologii, właśnie zero waste, less waste, to gdzieś po drodze jeszcze pojawiła się właśnie jakaś taka chęć poznania bliżej minimalizmu i powiem Wam, że już od dłuższego czasu staram się być właśnie na swój sposób minimalistą w różnych dziedzinach życia i tak jest właśnie z moimi kosmetykami. Więc mam nadzieję, że dzisiaj ten temat Was zainteresuje. Pokażę Wam, ile kosmetyków mamy, jakie kosmetyki mam, dlaczego postanowiłam je zatrzymać. No i właśnie troszeczkę Wam opowiem, jak to u mnie wygląda z tym minimalizmem. Na wstępie chciałabym Wam powiedzieć, że nie patrzcie na minimalizm w takich kategoriach, że trzeba mieć jakąś konkretną ilość rzeczy, na przykład ubrań, kosmetyków, czy jakichś, nie wiem, gadżetów domowych, dekoracji i tak dalej. Ja uważam, że minimalizm jest wtedy, kiedy te rzeczy, które mamy właśnie w swoim otoczeniu, wykorzystujemy. I tak jest właśnie z moimi kosmetykami. Wszystko, co teraz mam w swojej kolekcji, która jest niewielka, wykorzystuję, więc mimo że mam całkiem sporo produktów do ust, nie jest ich bardzo dużo, ale jest ich mimo wszystko sporo, natomiast mimo wszystko każdego z tych produktów używam, więc to jest, myślę, najważniejsze, żeby wy- wykorzystywać właśnie to, co się ma. No i zacznijmy od tego, że jakiś czas temu, jak nagrywałam Wam właśnie moją toaletkę i jeszcze kilka lat wstecz pokazywałam Wam właśnie moją toaletkę, to miałam jedną dużą komodę Alex, w której tam były jakieś rzeczy do paznokci, jakieś rzeczy do włosów i dodatkowo miałam dwie małe komody Alex właśnie z Ikea zapełnione kosmetykami. W jednej tylko z tych komód były zapełnione dwie szuflady artykułami biurowymi, cała reszta to były kosmetyki. Natomiast teraz mogę Wam oficjalnie powiedzieć, że dwie szafki Alex są praktycznie puste. Czekają, może jak Niko pójdzie, mój syn, do przedszkola, do szkoły, to mu się właśnie te szafeczki przydadzą na jakieś artykuły biurowe. Natomiast obecnie są te szafki puste.
Jedna szuflada jest tylko z tak zwanymi zapasami pielęgnacyjnymi, tam mam jeszcze jakieś właśnie zakupy z Polski, natomiast to są typowo rzeczy już do twarzy czy do ciała i jest tego naprawdę niewiele. Mam też tam schowane kosmetyczki takie wyjazdowe, natomiast cały mój makijaż znajduje się obecnie w takim pudełku. Jest to pudełko również z Ikea. Ono się składa tutaj z takiej korkowej części, gdzie z drugiej strony mamy lusterko, więc to jest super, że mogę sobie to lusterko mm, wsadzić po prostu do tego pudełka i mogę się malować, gdzie mi się żywnie podoba, w taki sposób. Wsadzamy sobie, czekajcie, muszę jeszcze puder jeden wyciągnąć. Wsadzamy sobie to lusterko w taki właśnie sposób i ja mam wszystkie kosmetyki pod ręką i mogę się właśnie w ten sposób malować, więc to jest super. Więc właśnie przykrywka jest z korka z lusterkiem i jest do tego pudełka jeszcze taka okrągła część z przegródkami. Ja natomiast jej nie przyniosłam, bo tam nie mam kosmetyków, tam na co dzień trzymam moją pensetę do brwi, jakieś patyczki kosmetyczne i taki, wiecie, grzebień do rozczesywania brwi czy rzęs i tak naprawdę no, nie ma czego pokazywać. Natomiast to, co jest najważniejsze w tym pudełku, to te dwie przegródki, nazwijmy to tak. I jedna jest płaska, gdzie trzymam właśnie różne takie kosmetyki, wiecie, drobne. Natomiast ta jest zdecydowanie głębsza. Tutaj mam palety i za chwilę Wam o tym wszystkim opowiem. Więc zacznijmy może od tej górnej części. Co tutaj się znalazło? Na co się zdecydowałam, żeby zatrzymać? Jest tutaj mój filtr do twarzy Bioderma S P F pięćdziesiąt plus. To jest filtr, którego używam teraz cały czas, niezależnie jaka jest pogoda, czy jest właśnie słonecznie, czy jest też pochmurno, tak jak dzisiaj i paskudnie. Jeśli chodzi o Biodermę, to jest filtr z kolorem, więc to jest super, że nie używam już później żadnych, wiecie, produktów typu podkład. Następnie tutaj obok do takiego małego opakowania mam również przelany ten sam filtr. Jakbym gdzieś wychodziła, potrzebowała właśnie go zabrać, to mam go właśnie w takiej mniejszej pojemności tutaj przelany. Następnie tutaj z drugiej strony mam concealer, który jest ze mną już bardzo długo, ale liczę, że go w końcu zużyję. Jest to Rimmel Lasting Finish. Ja już ten produkt Wam też wielokrotnie pokazywałam na kanale, tutaj jest po prostu odrobina i teraz używam go właśnie punktowo na jakieś wypryski, tak jak na przykład teraz mam na czole, to sobie go punktowo nakładam. No i tak jak mówię, liczę, że go w końcu już zużyję. To są produkty tak niesamowicie gęste, kremowe, kryjące, których się naprawdę używa odrobiny, więc nie widzę sensu, żeby mieć po prostu więcej takich korektorów, a kiedyś tak było. Miałam z Catrice, co jeszcze miałam? Już nawet nie pamiętam, ale na szczęście tego wszystkiego się pozbyłam.
Następnie tutaj w takiej też malutkiej przegródce mam produkty, które stosuję do oczu, natomiast to jest rozświetlacz z kalendarza adwentowego Revolution Baked Highlighter w kolorze Bronze Lights. Natomiast ja nie wiem, dla kogo jest ten rozświetlacz, on jest tak niesamowicie ciemny, to jest takie, widzicie, złoto z brązem i ja sobie nie wyobrażam nakładać ten produkt jako rozświetlacz, natomiast on przepięknie wygląda na powiekach. Czasami go po prostu nakładam palcem samodzielnie na całą ruchomą powiekę i naprawdę wygląda świetnie, więc zachowałam sobie właśnie ten rozświetlacz jako produkt po prostu do oczu, w sensie jako cień. I tak samo robię z bronzerem Hoola Lite od Benefit, to też jest sprzed dwóch lat z kalendarza adwentowego marki ASOS, właśnie taka miniatura. On jest za to dla mnie zbyt ciepły. Ja kiedyś go używałam na policzki, ale cały czas mi coś nie grało i doszłam do wniosku, że on jest po prostu zbyt ciepły, mimo że jest fajny, jasny, to do konturowania u mnie no nie, nie wyglądał za dobrze, nie sprawdził mi się, więc używam w załamanie powieki i często też na dolną linię rzęs właśnie tych dwóch produktów, jeżeli nie sięgam po palety, ale o paletach będzie za chwilę. Produkty, po które sięgam praktycznie przy każdym makijażu, oprócz jednego i od niego zacznijmy. Jest to Express Brow Gel od Hean, czyli taki żel do brwi utrwalający, ale powiem Wam, że on jest dla mnie też zbyt ciepły. Moje brwi są zdecydowanie w chłodniejszym odcieniu niż ten produkt, więc chyba go po prostu oddam. Cały czas się jeszcze zastanawiam, waham się, ale chyba on jednak też pójdzie out. Jak już jesteśmy przy brwiach, to przejdę do moich dwóch ukochanych kredek, których używam od lat i naprawdę ja już jestem nudna, ale mm, z drugiej strony sobie myślę, po co mam szukać czegoś innego, skoro te kredki mi się świetnie sprawdzają. Miałam cienie do brwi, miałam pomady, miałam też inne kredki, takie wykręcane, wiecie. Natomiast nic nie przebiło po prostu tych kredek. Jeśli chodzi o to, co mam teraz, to jest henna i właśnie odrobina kredki z Catrice w kolorze zero trzydzieści. Natomiast bardzo często używam ich w duecie. zero trzydzieści jest ciemniejsza, więc używam ją mniej więcej od tak jednej trzeciej, od połowy brwi do końca. Natomiast na przody używam odcienia jaśniejszego i to jest numerek, moi drodzy, zero czterdzieści. Ale też czasami, jak mi się nie chce bawić, wiecie, w dwie kredki, to na całą brew po prostu nakładam tą ciemniejszą zero trzydzieści i też mi się świetnie sprawdza. I te kredki się nazywają, moi drodzy, Eyebrow Stylist. Następnie dwie kredki, które też są już ze mną bardzo, bardzo długo i używam ich. Natomiast zdecydowanie częściej brązowej, wydaje mi się, że daje bardziej naturalny efekt. Są to kredki z Sephory. One są wodoodporne, natomiast nie mam pojęcia, czy one są jeszcze dostępne albo jak się nazywają, bo tutaj wszystko mi się z nich pościerało. Natomiast to są właśnie wodoodporne kredki w kolorze brązowym i czarnym.
Te kreski, które mam na przykład dzisiaj na oczach, mam wykonane tą brązową kredką. Bardzo często też nakładam na górną linię wodną i wiecie, cieniuję jakby sobie linię górnych rzęs właśnie tą brązową kredką. Ja je uwielbiam, one w ciągu dnia nic się z nimi nie dzieje, nie rozmazują się i też dopóki ich nie zużyję, mam je, używam i świetnie mi się sprawdzają. I kredka, która też jest z Catrice, tak jak te poprzednie do brwi, i to jest mój hicior i też już mam ją bardzo, bardzo długo i regularnie po nią sięgam. Jest to Made to Stay Inside Eye Highlighter Pen. Bardzo długa nazwa, natomiast to jest nic innego jak um, kredka na linię wodną w kolorze cielistym. Natomiast ona ma numer zero dziesięć i to jest taka wykręcana po prostu kredka właśnie w kolorze cielistym. Z drugiej strony mamy do wyciągnięcia temperówkę, więc to też jest fajne, że w każdym momencie możemy tą kredkę zatemperować i ja stosuję właśnie do rozświetlenia oka, do otwarcia go jakoś tak, do rozjaśnienia. Jeżeli jestem właśnie zmęczona, mam przekrwione oczy, to właśnie przepięknie ta kredka rozjaśnia dolną linię wodną, a co za tym idzie, pięknie otwiera oko i tak wygląda one po prostu bardziej świeżo, właśnie bardziej na wypoczęte. Następnie tusze do rzęs. To, co mam teraz na rzęsach, co daje bardzo taki naturalny efekt, świetnie rozczesuje, um, bardzo tak mocno podnosi rzęsy, natomiast nie pogrubia, co właśnie nad czym ubolewam. Jest to Eveline Cosmetics Big Volume Mascara Oh My Lash. I to jest maskara taka grubiutka, z taką bardzo specyficzną szczotką. Ona mi przypomina tusz Wonder z Oriflame. Jeżeli kiedyś go miałyście, to pewnie kojarzycie szczoteczkę. Więc ona jest bardzo dziwna, silikonowa. Nie jestem fanką, natomiast daje fajny, naturalny efekt, fajnie właśnie rozczesuje i to mi się podoba. Natomiast mogłaby jeszcze pogrubiać, to by było już w ogóle super. I maskara w miniaturze Maybelline Total Temptation, która to jest po prostu tragedia. Nie dość, że ta szczota jest gigantyczna. Zobaczcie, ta szczota jest naprawdę spora, w sensie długa i bardzo łatwo jest mi się tą maskarą wybrudzić. Jak już się wybrudzę, to potem ciężko jest tą maskarę zmyć. Natomiast ona też bardzo słabo rozczesuje, wręcz powiedziałabym, że ona dosyć mocno skleja rzęsy, więc ja mam zamiar, jak zużyję tą, wykorzystać tą szczoteczkę z tej maskary właśnie do tej miniatury, więc taki jest plan. I korektor, który całkiem spoko mi się sprawdza na dzień, mógłby troszkę mocniej kryć, natomiast nie przeszkadza mi to. Multimineral od Bell Anti-Age Concealer. Taki po prostu biedronkowy właśnie z marki Bell korektor, też już powoli go wykańczam. W każdym razie całkiem jest w porządku właśnie na co dzień. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi właśnie o tą górną część. Jak widzicie, przebrnęliśmy dosyć szybko. Natomiast tutaj w tej dolnej części Mam, moi drodzy, palety i jeśli chodzi o palety, to tutaj jest jedna paleta do twarzy, też Was nie zdziwię, Zoeva The Basic Moment, rewelacyjna paleta do konturowania twarzy, którą już wykańczam, więc mam już w zastępstwie inne produkty, o których Wam zaraz opowiem. Wykończę ją i będę zadowolona, natomiast to był świetny zakup. Jeżeli jesteście bladziochami, szukacie fajnej palety do konturowania, gdzie macie wszystko w jednym miejscu, to ta paleta jest świetna i z tej samej serii również Zoeva właśnie The Basic Moment mam paletę do oczu. To są takie codzienne, delikatne, bardzo fajne kolory i też bardzo często po nią sięgam. I paleta, którą dostałam w prezencie, jest totalnie w moim stylu, bo to są błyski, a ja uwielbiam mieć na oczach błysk. Jest to marka Laura, Laura Geller, Geller, nie mam pojęcia jak się, jak się czyta tą markę, natomiast to jest paleta z T K Maxa i ona ma przepiękne właśnie takie, o może tak, przepiękne, błyszczące i takie metaliczne odcienie i też po nią bardzo często sięgam, jeżeli właśnie chcę dużo błysku na powiece. I dwa produkty do twarzy. Bronzer, który też pewnie bardzo dobrze znacie, jest to Sensique, puder brązujący w kolorze sto siedem Natural Tan. Nie mam nic w zastępstwie, natomiast on mi jeszcze na pewno na bardzo, bardzo długo wystarczy. Dobra, żebym nie wysypała tutaj nic. Zrobiłam w nim wielką dziurę, teraz planuję, jak będę w Polsce w sierpniu, kupić sobie od marki Pixie Cosmetics naturalny bronzer do twarzy. I przypuszczam, że ten do sierpnia uda mi się zużyć, albo po prostu zostanie go odrobina, więc taka, wiecie, wymianka. Jak ten wykończę, to właśnie skuszę się na ten od Pixie. I puder, który jest no na razie beznadziejny, na razie mnie jeszcze nie przekonał, jest to puder bambusowy od Lovely, który albo tak mocno matuje, że moja twarz się tak szybko przetłuszcza, albo on tak słabo działa. Powiem Wam, że muszę się w ciągu dnia, jeżeli chcę dobrze wyglądać, pudrować po prostu kilkukrotnie, więc nie wiem, o co chodzi. Testuję go cały czas, na pewno go zużyję, natomiast nie przekonał mnie on. I to by było na tyle, jeśli chodzi o te produkty, które mam właśnie w tym boksie. Następnie mm, może przejdziemy do takiego małego pudełeczka, gdzie trzymam po prostu produkty, tak zwane zapasy, albo produkty, które mm, po prostu używam rzadziej. I tak, produkt, po który sięgam naprawdę od czasu do czasu, nazwijmy to tak, jest to podkład. Mówiłam Wam, nie mam potrzeby stosowania podkładów, bo moja cera całkiem spoko wygląda, ale jeżeli mam ochotę właśnie coś nałożyć i teraz szczególnie latem ten kolor mi świetnie pasuje, to wybieram Bourjois Healthy Mix w kolorze, moi drodzy, N pięćdziesiąt jeden Light Vanilla. I to jest, moi drodzy, średnio kryjący, taki powiedziałabym lekki, fajny podkład na co dzień. Fajnie mi się sprawdza, więc jeżeli mam coś do ukrycia, to nakładam właśnie ten podkład. Jeszcze jeden podkład, który testuję. Chciałam bardzo się przerzucić na podkłady mineralne, natomiast ten jeszcze Nie jestem w stanie nic dobrego o nim powiedzieć. Jest, jest to podkład mineralny matujący Sunny Fair od Annabelle Minerals, który zaczął po prostu powodować ogromny wysyp na mojej twarzy. Ja go na razie tak trzymam, bo chcę wyleczyć całkowicie moją twarz, żeby znowu zrobić do niego podejście, ale jeżeli będzie tak, że rzeczywiście będzie mnie tak po nim wysypywać, to po prostu go oddam. Tak samo jeśli chodzi o puder. Puder matujący też właśnie Annabelle Minerals, też na razie go nie używam, używam tego Lovely. Ten jest właśnie jako kolejny w kolejce, ale jeżeli tylko zauważę, że coś się z moją cerą dzieje niedobrego, to pójdzie do oddania. Korektory, które czekają na swoją kolej. Bardzo leciutki taki korektor bananowy Cushion od Wibo. Używałam go, on jest bardzo żółty i mnie się to akurat bardzo podoba, więc czeka na swoją kolejkę. Jak zużyję ten Bell, to ten mam właśnie jako następny. Natomiast ten korektor podobno się świetnie nadaje właśnie pod oczy. Takie jest jego przeznaczenie, korektor pod oczy, właśnie od marki Pixie Cosmetics. Ale też mam zamiar go używać zamiast tego concealera właśnie na jakieś tam wypryski. Jest to nic innego jak właśnie taka sama formuła, bardzo kremowa. O, z, lu- z lusterkiem, więc to jest też fajne, mogę sobie wziąć do torebki. Taki właśnie korektor, więc czeka na swoją kolej. Jak zużyję Bell, jak zużyję ten Wibo i ten Lasting Finish, to na pewno tego będę używać i pod oczy, i na wypryski. Jak wykończę moją paletę Zoeva The Basic Moment, to mam tutaj e, właśnie w zapasach Glow Junkie Highlighter od Lovely. Bardzo dziwne opakowanie, natomiast ten produkt w środku to jest hicior. Ten rozświetlacz daje po prostu taką taflę, tak przepiękny jest ten kolor, że stwierdziłam, że zostawiam go. Oddałam Mary Luminizer, a zostawiłam sobie właśnie ten Lovely. I tutaj mam też taki malutki róż od Sensique Perfect Blush w kolorze dwieście trzy Romance. Zostawiłam sobie też jeden eyeliner Maybelline Master Ink. Nie wiem, czy będę go używać z tego względu, że ja praktycznie teraz nie robię w ogóle kresek. Jedna z Was mi pod poprzednim filmem właśnie ze sprzątaniem toaletki napisała, że czemu zostawiłam tylko jeden eyeliner, a co jeżeli się wypisze? A ja odpisałam, że ja praktycznie nie używam eyelinerów, to po co mam zostawiać więcej, więc on sobie tak leży, zobaczymy. Jeżeli przez dłuższy czas rzeczywiście nie będę go używać, to go po prostu oddam, bo on no, całkiem fajnie jeszcze pisze, można spoko- spokojnie jeszcze go długo używać. Mam też odżywkę do rzęs z Essence, jak będę mieć jakiś taki właśnie beznadziejnie malujący tusz, to będę się nią posiłkować. I właśnie tusz, który jest beznadziejny, przynajmniej na razie mam takie odczucia, jest to Bobbi Brown Smoky Eye Mascara to jest wersja miniaturowa z kalendarza adwentowego. Ja go zabieram na urlop i chyba zabiorę go następnym razem właśnie z tą odżywką, o ile on jeszcze w ogóle będzie malować. I paleta, której nie jestem pewna, nie wiem, czy ją zostawię. Z jednej strony serce mi mówi zostaw, zostaw, ale rozum mi podpowiada, że na pewno nie wykorzystam wszystkich kolorów z tej palety. Jest to Nabla So Blooming, robiłam Wam już dawno temu test na kanale. I to jest właśnie paleta, która, nie oszukujmy się, jest świetnej jakości. E, tutaj YouTube e, kosmetyczny bardzo na jej punkcie szalał, kiedy ta paleta właśnie wyszła. Natomiast na pewno nie będę używać tego niebieskiego koloru, na pewno tego fioletu też nie, bo mam wrażenie, że w fioletach w ogóle mi nie do twarzy. Ten biały, on jest tak intensywny, jeśli chodzi o swoje drobiny, że to chyba już dla mnie jest za dużo, wiecie, bling bling. No i nie wiem, właśnie ten niebieski bym chętnie nałożyła sobie na dolną linię rzęs albo jako eyeliner na górną, więc ten jest całkiem fajny. Ten mi się też podoba, ten taki róż, trochę brzoskwinia, taka intensywna, bardzo fajny ten kolor. Nie wiem, muszę się jeszcze zastanowić. Co prawda są tu kolory takie właśnie neutralne, które bym mogła wykorzystać, ale nie wiem, nie jestem pewna. Więc to były moje zapasy i teraz e, ostatnie pudełko to są moje produkty do ust. Ym, jakby to powiedzieć, wydaje mi się, że to jest jedna piąta tego, co miałam wcześniej, więc bardzo dużo właśnie produktów do ust po prostu oddałam, te co już naprawdę miałam wiele, wiele lat, po prostu wyrzuciłam, bo to się chyba już nie nadawało do użytku i zostawiłam rzeczywiście tylko te produkty, których używam. I tutaj mamy bardzo delikatną pomadkę, właśnie taką nawilżającą, ale też dodającą koloru Labello. Coś podobnego, tylko że już tradycyjna pomadka, jest to Makeup Revolution Amazing Lipstick i to jest pomadka z kalendarza adwentowego. I teraz moja ulubiona pomadka Pixi Mary M Maquillage, to była taka, wiecie, kolaboracja, przepiękna jest ta pomadka, uwielbiam, mam dwie sztuki i tej używam praktycznie najczęściej z tych wszystkich. Zostawiłam też moją ulubioną Sephora Lip Stories, plus jest taki, że tutaj praktycznie większość tego opakowania jest papierowa, tutaj mam tylko plastik. Przepiękny brązowy kolor, w którym ja bardzo gustuję i to jest kolor Brunch, Brunch Date, a tutaj u góry Brunch Date, tak, numerek jeden. Ja ją dostałam w prezencie, bardzo ją lubię, więc ona koniecznie musiała ze mną zostać. Kiedyś jedna z Was mi też pisała, o, ten brąz chyba jednak nie do końca, jak zobaczyła ten kolor na moich ustach, mówi, kurczę, ten brąz jest rzeczywiście fajny. Ja gustuję właśnie w takich odcieniach brązu i nude, więc mm, musiała ta pomadka zostać. I jak już jesteśmy przy brązach, to została też N Y X Lingerie. Mam nadzieję, że tak to się czyta. To jest kolorek, moi drodzy, Jaki to jest kolor? Lip L E siedemnaście Seduction. Kolor Seduction. Bardzo lubię ten kolor. Rzadziej po niego sięgam, ale też ten brąz lubię, więc na pewno wykorzystam. Następnie dwa produkty od Eveline. Mamy tutaj lip lakier w kolorze Satin Nude jedenaście i produkt matowy Lip Cream w kolorze zero trzy Cream Nude. Też jest tych produktów na kanale, bardzo polubiłam te dwa kolory, więc z tych wszystkich, które miałam, te zostały. Pomadka, którą uwielbiam, jest taka delikatna, przyjemna, ym, taka kremowa na ustach, czyli Golden Rose Soft and Matte Creamy Lip Color. Kultowe też pomadki, ja mam kolorek sto sześć, więc musiała zostać. Pomadka, po którą sięgam od czasu do czasu, kiedy mam ochotę na mocny akcent na ustach, jest to Maybelline Super Stay Matte Ink. Z tych wszystkich, jakie miałam, a miałam jeszcze chyba trzy inne kolory. Trzy albo cztery? Chyba trzy. Te pozostałe były beznadziejne, natomiast ta jest rewelacyjna, więc została ta ze mną. Jest to dwudziestka Pionier i to jest jedyna czerwona pomadka, którą obecnie mam. I używam ją w połączeniu z konturówką z Golden Rose. Ona jest stara jak świat, już teoretycznie powinnam ją wyrzucić chyba. Jest to konturówka w kolorze pięćdziesiąt cztery, taka wykręcana. I będąc jeszcze przy konturówkach, zostawiłam dwie Lip Twister od W siedem z kalendarza adwentowego. Obie takie widzicie nude, de-, delikatne, więc, więc też często mam je na ustach. I produkt, który zrobił na mnie bardzo takie zaskakujące wrażenie, jest to Golden Rose Lip Barrier, czyli po prostu transparentna, moi drodzy, konturówka do ust. Ale jak ją się nałoży samodzielnie na usta i ją się tak zostawi, to ona po prostu matuje nasze usta, ale macie jednocześnie swój naturalny kolor ust, więc ten efekt bardzo mi się podoba i ja często właśnie tej konturówki używam samodzielnie. I jeszcze jeden błyszczyk zostawiłam, który też bardzo lubię, bo jest mocno napigmentowany, jest to Revolution Lip Gloss po prostu w kolorze Soul. I yy, taka pomadka w kredce z Bell, też się wszystko zdarło, ale to jest Hypoallergenic w kolorze zero jeden. Też czy często jak ją miałam na ustach, to pytałyście, a co to jest? No to to jest właśnie ta kredka, którą też właśnie często nakładam. Ona ma taki kolor różu połączonego z brązem. Bardzo ciekawy jest ten kolor. Wydaje mi się, że ba-, bardzo fajnie mi pasuje. No i z wszystkich pędzli, jakie ze mną zostały, to tutaj tylko taka niewielka kolekcja. Zostawiłam sobie po jednym pędzlu do pudru, do różu, do bronzera. Jeden mam do podkładu mm, mineralnego, właśnie taki zbity. Mam dwa do rozświetlacza i też myślę, że któryś po prostu oddam. Zastanawiam się, czy Hulu zostawić, czy ten. Po ten częściej sięgam, więc, więc chyba z ciężkim sercem, ale Hulu oddam. No i mam tutaj pędzelki do do rozcierania, które bardzo lubię. Mam większość z Hulu, mam też coś z Inglota, mam też z Ebelin i to by było na tyle. Wszystkie rzeczy, które mam. Trochę tego jest, ale ja wszystkich tych kosmetyków rzeczywiście używam, a czego nie używam, to czeka po prostu na swoją kolej. Ale jest tych kosmetyków dosłownie kilka, więc myślę, że spokojnie sobie tych produktów będę za jakiś czas używać. Jedyne co, to te produkty właśnie Annabelle Minerals mam je, ale obawiam się, że chyba jednak ze mną nie zostaną na długo. Może komuś innemu posłużą, więc jeszcze potestuję je, ale mam jednak wrażenie, że chyba to nie moja bajka. Może zdecyduję się w przyszłości na Pixi Cosmetics, też właśnie na podkład mineralny, ale najpierw jeszcze czeka końcóweczka, tutaj niewiele podkładu właśnie Healthy Mix. Dajcie znać, jak ten filmik Wam się spodobał, czy może macie ochotę zrobić porządek w Waszych toaletkach, może doszłyście do wniosku, że gdzieś jakichś kosmetyków macie za dużo i wypadałoby się z nimi rozstać, komuś oddać, może właśnie komuś się sprawią więcej radości i się przydadzą. Ja jednak zdecydowanie wolę mieć to, co teraz mam, niż jakieś tony kosmetyków, które leżą, kurzą się, trzeba je po prostu regularnie, wiecie, sprzątać. Tak samo jest z myciem pędzli. Te kilka pędzli umyć nie jest problemem, natomiast miałam pędzli kilkukrotnie więcej i to była po prostu masakra, bo nie umiałam się nigdy zmotywować, żeby te pędzle wziąć i wyprać. Więc teraz jest o wiele lepiej. Dzisiaj akurat ich używałam, więc są brudne, ale natomiast na co dzień nie mam z tym problemu, żeby je myć regularnie, a kiedyś to był problem. Więc dajcie znać, czy Was troszeczkę zmotywowałam, żeby uszczuplić Wasze toaletki. Może podpatrzyłyście jakiś produkt. Jak macie jakieś pytania, to piszcie, koniecznie, chętnie odpowiem. Na dzisiaj się z Wami żegnam, pozdrawiam, ściskam, buziaki, pa pa.
The great.